Czekolada?
Następny.
Ale nie, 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 niech mi pan zrobi drugie zdjęcie. Nie chcę mieć takiego.
Dobrze. Uśmiech.
Nie, co?
Teraz ładnie powiedz ser!
Ser... O, hej mała, ja właśnie...
Natłuszczasz zjeżdżalnię? Spoko. Billy do tunelu!
Billy, nie!
O, Billy wbity w ścianę.
Ty, patrz na nią.
O, jak ja się za to na tobie odegram!
Sorki, nie mówię po aparatowemu. Dobra, chodź na lekcję.
Chyba się trochę spóźnisz na biologię.
Najlepsza siostra na świecie? Słuchaj, Max, ja dłużej tego nie zniosę, to koniec. Zawrzyjmy rozejm i rozejdźmy się. Zgoda?
Nie ma końca, póki ja nie powiem, że koniec. I wierz mi, to nie koniec.
No ale ja ci nie dam tej satysfakcji, mój drogi. Jeśli nie skończysz z kawałami, ja to zrobię. O, twoje guziki do kawałów?
E, Phoebe, odsuń się od mojego biurka, dobrze?
Uuu, czyżby nagle cieplej? Do czego jest ten czerwony? Pewnie jest ważny.
Nie wolno go wciskać.
Więc ty nie chcesz, żebym wcisnęła czerwony guzik. Dobrze. Ups.
Wcisnęłaś guzik autodestrukcji!
Oj, akurat.
Wcisnęłaś guzik autodestrukcji. Jaskinia ulegnie zniszczeniu za dziesięć minut.
Uuu, wymyślne światełka i gadający komputer. Ktoś wydał całe kieszonkowe na kawał?
Nie, Phoebe, mój kawał to brak kawałów. Chciałem patrzeć, jak się załamujesz i...
Może coś z tej zamówionej sterty do kawałów nam pomoże?
Całkowite unicestwienie za dwadzieścia sekund.
Daj spokój, Phoebe! To koniec! Game over! Koniec historii! Kop w kalendarz! Kaput! Bankructwo! Wykorkujemy, to koniec!
Żaden koniec, póki ja nie powiem, że koniec!
Autodestrukcja. Za pięć, cztery, trzy.
Teraz koniec!
Aaa! Ostre, ostre, ostre! Ta kanapka jest nadziana ogniem!
Jalapeno!
Ostry sos tutaj?
Kto mógł zrobić coś takiego?
Kto wylał superklej na źródełko z wodą?
Znowu ty, lasko?
No jasne. O! Ha, o, nerdziaki! Umiecie chodzić? W sensie, że w tę drugą stronę.
Ten numer, który wyciąłeś Dyrowi, był rewelka. Cała szkoła o tym nawija.
A, moi fani, tak? Kto prosi o autograf?
Y, jestem Tom.
No to masz team.
Słyszycie? Jestem teamem.
Król żartów, stój! Się zastanawiamy, czy byś nas nauczył, jak się robi kawały.
O, czyli boczne kółeczka zdjęte.
Uczył nas mistrz. Ty sobie usiądź na fotelu dla V I P-a i obejrzyj numer, który wytniemy.
O, wygodny. No, gdzie ten numer?
Usiadłeś na nim, gruba rybo.
Że co? Sługi nie! Słuchać Maxa, maniacko! Pożałujecie! Nie! Nie! Nie patrzcie na mnie! Zatrzymajcie ten fotel! Nie, nie do śmieci! Nie do śmieci!
Uczniowie z Krytowickiej szkoły, powitajcie waszych nowych królów żartu!
Tak jest!
I pożegnajcie króla starego.
Tak! Ani się ważcie, jak ja was! W której części mojego D V D było wrobić mnie?
To ty powiedziałeś, chcecie być najlepsi, to celujcie w grubą rybę.
Może wy nie ogarniacie. Wy mi służycie. I mogę osiągnąć moje cele, kiedy sam stanę na tych waszych maleńkich buźkach.
Byliśmy twoimi sługami.
A teraz rządzimy!
Siema.
Cześć, cieniasie.
Ta. Tak wyszło. Ej, gratuluję tytułu Królów Żartu.
Gadaj i nie pluj, kolo.
Gadasz totalnie bez sensu, Tom.
Wiem to, ale zawsze chciałem tak chlapnąć.
Ale wielka szkoda, że nie mogłem zrobić najfajniejszego żartu. Chciałem pokazać to kapitalne nagranie na specjalnym apelu Bradforda.
Kto pod kim dołki?
Weź skończ, durniu.
No dobra, to super, że wy coś przygotujecie. Na razie.
Uuu, Max zostawił otwartą szafkę.
Ja mu ją zamknę.
Chodzisz po cienkim lodzie, Tom.
Zobaczmy, o co chodzi w tym mega kawale.
<laughs> Czy to nasz wielki dyrektor?
Będziemy legendami żartu.
Tak. Byłem muzykiem calutkie życie. Zmieniałem świat jedna nuta po nucie. Gram też w przedszkolach, kocham dzieci.
Stop, stop, co to jest? Zatrzymać! Tego nie wolno pokazywać!
Ten kawałek ma tytuł Tak, wiadomo. No to gramy. Tak, wiadomo, tak, tak, wiadomo, tak, wiadomo, tak, tak, wiadomo.
Koniec! Ko
Panowie, będziemy na wielkiej ścianie sławy.
Wynocha! Zmiatajcie mi stąd!
<laughs> Czy to nasz wielki dyrektor? Będziemy legendami żartu. O, nie. Pokażemy to nagranie na apelu. Będzie mega czad.
Lionel, Jake i Tom. Oj, zawstydziliście naszego drugiego dyrektora. Nieładnie.
Normalnie wredne.
Tak, wiadomo.
A to mógł być hit.
Ej, chłopaki, wstańcie i przeproście pana dyrektora. Oraz weźcie karmelowo-popcornowy prysznic.
Ej, a czemu przekładasz biały ser do pudełka?
Wiesz, Nora chce mieć białe święta i będzie je mieć. Ale będą zielone i cuchnące, kiedy otworzy pudełko.
Ja jestem duchem minionych świąt.
Zjeżdżaj! Jak to zrobiłaś?
Mówiłam, nie jestem Phoebe. Przyszłam pokazać, że te twoje słabe pomysły, żeby popsuć święta, poległy. Tak po całości.
No dobra, duchu minionych świąt, powiedz, kiedy w przeszłości te ciuchy były modne?
Niedawno, Gamonio. Dobra, zobacz, jakim blagierem byłeś w przeszłości.
Zawsze psułem święta i zawsze będę.
Masz rację. Wracaj do wyrka. Żart!
Ej, rób tak dalej, puszczę barba na twoją kieckę. Hej! To nasze ostatnie święta w Metroburgu. Znowu zasługa moja. Na co czekacie? Otwórzcie prezenty!
Super! Prehistoryczna kupa! Billy, to bryłka węgla. Ue, fuj! Ue.
Ha! Wesołych świąt, frajerzy! <laughs> Co się popsuło tym razem? Zniszczyłem magię świąt tak dobrze, że się wynieśliśmy.
No, w sumie prawie masz rację, ale jednak nie.
Wiem, co zrobimy. Dajcie mi węgle, kochani.
To największy diament, jaki widziałam! Bogactwo!
No, nie do końca. Może wystarczy na dobrą emeryturę, żebyśmy mieli więcej czasu dla dzieci?
Możemy przenieść się na południe i dać im normalne dzieciństwo. Ponoć skrytowice są świetne.
No i nasz Max pożegna się z superłotrami z Metroburga.
Duch świąteczny rządzi! Dzięki, Max!
Ej, czego tak wrzeszczysz? Kolejny zły sen?
Tak, ale ten mi wreszcie otworzył oczy. Chyba dostałem cenną lekcję o świętach.
Nie pić ajer koniaku taty, bo się w nim kąpałem?
Byłem totalnym durniem, Koloso. Bo jaki nieżyczliwy człowiek chce popsuć święta dziewczynce? Skoro może popsuć święta całej rodzinie! <laughs>
Maxie Grzmotomocny, ukradłeś święta własnej rodzinie.
A tak, co ty chcesz zrobić w tej sprawie?
Zbieraj się, zobaczymy, jak się sprawy potoczyły w przyszłości.
Dostanę cukierka?
Nie.
O. Co się stało z naszym dawnym domem?
Tu właśnie Nora mieszka sama. Miała tyle wspaniałych wspomnień, że wróciła, by piękna magia świąt ożyła.
Zapomniała zapłacić rachunek za ogrzewanie.
Nic nie szkodzi. Nie musi być ognia. Możemy wzajemnie się ogrzewać. Będzie uczta, moi drodzy. Zeszłoroczna pyszna duża fasolka. I zostawcie sobie miejsce na deser. Mamy stare landrynki.
Dlaczego daję stare landrynki lalkom?
Nora nie chciała zostać złoczyńcą, więc rodzina wyrzuciła ją na bruk. Tuż obok śmietnika, gdzie znalazła landrynki.
O, jeszcze ten drobiazg. Mam coś fajnego dla ciebie, Max.
Chodu, lalko Maxie, uciekaj!
Wesołych świąt.
Wybaczam ci, że popsułeś święta i rozbiłeś naszą rodzinę.
Wybaczyła mi?
Kocham cię, bracie.
Noro, to prezent ode mnie.
Ej, no co?
Co tam jest?
Nic w środku nie ma, od co?
Maximusie Oktawiuszu Grzmotomocny, jak mogłeś?
Zaraz! Coś tu jest.
Nieważne.
Spójrz przez okno, ściskam Max.
Wow!
Ojejku! Śnieg woda!
Białe święta? Wiedziałam, że tak będzie! To najlepsze święta świata!
Max, jak to zrobiłeś?
Hello? Super geniusz! Zbudowałem maszynę, która zamraża wodę na ziemi. Ale dziś robi śnieg dla Nory.
Kocham cię, Max.
Jak złapie wrednego ptaszora, otrzyma najsurowszy wymiar kary, jaki szkoła ma w pakiecie.
Co, będzie dyrem jeden dzień?
Spędzi resztę edukacji pracując w stołówce.
Max, wredny ptaszor, już mam kapitalny artykuł. Jeśli się dowiem, kto to jest, będę mieć okładkę oraz szóstkę. Ptaszorze, jestem sama jak kazałeś.
Ubrałaś się jak do starego filmu.
Jestem niezłomną dziennikarką i mam nosa do newsa.
A lekcję dziennikarstwa prowadzi wuefista.
Dobrze, powiedz, skąd wzięła się ta ksywka wredny ptaszor.
Niektóre sprawy związane ze mną muszą pozostać w mrokach tajemnicy.
Czemu ty, synku, siedzisz w ciemnościach?
A, a... Mamo! Normalnie popsułaś mój mrok tajemnicy!
O, przepraszam, synku. Z kim rozmawiasz? O, hej, córciu! Ubrałeś się jak do starego filmu.
Phoebe, nie możesz nikomu mówić o ptaszorze. Bradford każe mi pracować w stołówce i nosić siateczkę. Czupryna zaszlocha!
Dobra, spoko, Max. Dałam ci słowo. Superherosi zawsze dotrzymują słowa.
Dziękuję.
Ale chcę również dostać szóstkę.
A jednak haczyk.
Chcę mieć kapitalne zdjęcie z ptaszorem, zanim wypuścisz kolejny plakat.
Zamarzysz mi twarz?
Zawsze zamazuję.
Zgoda, niech będzie.
A ten dzień jest idealny.
Powiedz mi, kim jest ten wredny ptaszor?
Ale już się psuje.
Nazwisko.
Cóż, panie dyrektorze, naprawdę nie powiem.
Phoebe, jak mogłaś? Chwila, co?
Ja obiecałam mu, że nic nie ujawnię i nie łamię danego słowa.
Phoebe, muszę powiedzieć, że jestem zachwycony twoją uczciwością.
Serio?
Nie. Albo mi powiesz, kim jest ten wredny ptaszor, albo zrobię z ciebie podkuchenną w naszej znamienitej placówce.
O, pan blefuje.
Chcesz mi powiedzieć, kim jest wredny ptaszor?
Przykro mi, panie dyrektorze, ale niestety nie mogę.
Więc będziesz tu dalej kwitnąć. No, zrobisz pięćset hot dogów do końca tego dnia.
Co? Ale przegapię piątą lekcję.
O, więc będziesz mieć ważną lekcję posłuszeństwa.
Dziwna sprawa. Po co Bradfordowi aż pięćset hot dogów? Ciekawe, co ukrywa.
No nie wiem, drugi żołąd?
Nie, widzisz, on coś kombinuje, a jak rozpracujesz, co to jest...
Wykorzystam to przeciw niemu i wyrwę się ze stołówki.
Czy Bradford wie, że nocami w szkole działa tajny klub wrestlingu?
Dyrektor Bull!
No raczej tak.
Bradford jest wrestlerem? Jego życie poza szkołą jest wewnątrz szkoły. Jakie to smutne.
Tak, ale zdjęcie Bradforda walczącego w podziemnej walce wrestlingowej to przepustka do normalnego życia. A, muszę zdjąć mu maskę. Pięknie, tkwi na tej wielkiej głowie. Jak mu ją teraz ściągnę?
Ty nie. Ja tak.
I nasz młody śmiałek leży! Jeden, dwa!
Nie tak szybko!
Kolejny tajemniczy wrestler wkroczył na ring! Nasz młody śmiałek ma pomocnika! Gdybyśmy mieli zasady, to byłoby zabronione!
Dzięki. Gotowa do walki? Aha!
Wiesz co? Jestem zaskoczona, że on jest aż tak dobry.
Dyrektor Bull jest poza ringiem i szuka czegoś!
Czego Dyro szuka? Czego Dyro szuka?
I znalazł tabliczkę edukacji!
No nie, powinny być jakieś zasady.
Aaaa! O, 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 mój krzyż!
Jeden, dwa, trzy! To była najbardziej elektryzująca walka w historii szkolnych walk podziemnych. Kim są nowi mistrzowie?
Ja! Jestem wrednym ptaszorem!
Wiedziałem!
A ja jestem lanczadorą.
O, o, o.
Pan mi zdejmie srogą karę, bo wyślę to zdjęcie do Miejskiego Kuratorium Oświaty.
Mm, zgoda! Matko, jak ja was nie lubię!
To twój kawał?
Wesołej półrocznicy! Co masz dla mnie?
To nie jest prezent. To konfrontacja. Wszyscy ci, których skrzywdziłeś, wygarną ci, że masz poważny problem.
Ale to przecież nie są wszyscy.
Nie tylko ja nie lubię twoich kawałów, Max. Masz teraz usiąść i słuchać. Evan, zabierzesz głos pierwszy?
Ciężka jest linia między komedią i tragedią. Arystoteles raz rzekł...
Przejdź do ostatniej kartki.
Max, kawały są okrutne, przestań.
To nieszkodliwe psikusy.
Zrobiłeś permanentnego wąsa Tonni Cudako.
Tak, i wygląda cudacznie.
A Howard nie pozbierał się po numerze z pisuarem.
O coś ty, soczek tryskający z pisuaru był śmieszny.
Przez ciebie muszę biegać do domu na siku, a czasami już nie zdążam.
Kolo, ty mnie tylko zachęcasz. O, dobra, jasne. Ja nie miałem pojęcia, że moje kawały robią wam krzywdę. Przepraszam. To może dam wam rozejmowe cuksy. Tak na zgodę.
Jestem z ciebie dumna, Max. Nie sądziłam, że potrafisz się zmienić, ale myliłam się.
Znowu nas wkręcił! Super było, róbmy tak częściej.
Zapomnij, mam dość.
Co? Stój, co ty opowiadasz?
Wiesz, nie chcę być z kolesiem, który dla zabawy krzywdzi ludzi. Żegnaj, Max.
E, czekaj, czekaj! Zgoda, dla ciebie. Ja skończę z kawałami.
O! Zabieram te spodnie. O! Co? Kto? Nie ujdzie ci to na sucho! Nie wolno się śmiać z Stada Bradforda! Przeszukanie! Zacznę od... O, bo ja wiem... Maxa Grzmotomocnego?
To twoja sprawka?
Dlaczego od razu tak myślisz?
Ponieważ ty zawsze kogoś wkręcasz, a największą ofiarą jestem ja, bo wierzę, że z tym skończysz.
A, no nie, zaczekaj, słuchaj!
Nie, mam dość słuchania ciebie. Ciągle kłamiesz i już ci nie wierzę.
Ach.
O, biedulek stracił ukochaną? A Talina jednak utrzymała mój ciężar i się cieszę.
Nie znajdzie pan tej czapki w mojej szafce! Bo wystaje mi z plecaka.
Uuu, jest czapken!
W szafce nie ma. Teraz sprawdzę twój... <gasps> Ty!
Wolfgang?
Alison, co ty tu robisz?
Przyszłam cię przeprosić, że obwiniałam cię za zrobienie kawału.
A ja się wcale nie gniewam. Dzięki, że wpadłaś.
Ale strasznie mi głupio, że posądziłam cię o kłamstwo. Serio, powinnam ci zaufać. To zapach kiełbasy?
E, mój tata bardzo lubi wędliny wędzone.
Ja w to wierzę. A wracając, widać, to ja mam jakiś problem. Przecież ty tak się starasz, żeby się zmienić, więc muszę być dla ciebie lepsza. Przepraszam. Już się nie gniewasz?
Ach, te twoje ufne oczy! Będę szczery. To właśnie ja zrobiłem ten kawał.
Co?
I masz gniewne oczy. Słuchaj, ja próbowałem skończyć z kawalarstwem, ale było mi ciężko, więc zrobiłem ostatni numer, ale potem Wolfgang za to beknął.
Czyli pozwoliłeś, żeby kolega oberwał i jeszcze mnie okłamałeś.
Tak, ale na moją obronę ja właśnie ukrywam go przed Bradfordem w jaskini.
Ich werde den Wurst tanzen, es macht Spaß und schnell, tralala, tralala, la.
Przepraszam. Wreszcie zrozumiałem, co chciałaś powiedzieć, ale ktoś musiał cierpieć, żebym to ogarnął.
Pokazałam ci grupę różnych ludzi, których skrzywdziłeś.
A nie, chodzi mi o kogoś ważnego. Chodzi o to, że koniec z kawałami.
Byłeś jakiś dziwny, gdy Anderson Super ogłosił nagrodę mamy i taty, więc gadaj, bo zrobię tak!
Au, to boli! Wiesz, że mam wrażliwe uszy!
Gadasz!
Dobra, już! Ach. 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 Więc tak. Dlatego byłem dziwny, rozumiesz? Przypomniałem sobie, że jak byłem podły, podłożyłem mega smrodobombę, która wybuchnie na uroczystości.
Co? Jak mogłeś zapomnieć?
No, miałem wtedy bardzo dużo łajdackich planów, a nie stać mnie na sekretarza.
To najniebezpieczniejsza broń, jaką rodzice zebrali w ciągu paru lat.
Proszę! Pamiętasz to? Smarkolaser, który zrobiłem w podstawówce.
Tak, Max, pamiętam dzień, gdy w stołówce podali kurczaki w smarkach. Ha. A co to jest?
Kula zawierająca moce mrocznego chaosa?
Tak, możemy przenieść jego moce z kuli na którejś z nas i użyć jego plazmy do zniszczenia smrodobomby.
<clears throat> No, oszalałaś?
Dziwne, tak zwykle ja mówię do ciebie.
Moce chaosa to straszne zło. Gdy ich użyjemy, staniemy się podli. Huh. To chyba też byś powiedziała, jak możesz tak żyć?
Max, ta kula to jedyne wyjście, żeby ratować nasze szanse w załodze.
Jest zbyt niebezpieczna. A zresztą widzę, że mogę użyć tej broni do zrobienia lasera z elektroplazmą.
Uroczystość już za godzinę.
A, Phoebe, spoko, jestem profesjonalistą. Dobra, naładuję cytrynowy laser i rozbroję ją plazmą. Ech. Dawaj, mały, weź współpracuj.
Słuchaj, e, nie będziesz teraz skakał z radości, ale naprawdę muszę coś zrobić.
E, ale wiesz, że toaleta nie działa, tak?
E, nie, w sensie, że...
Wow, zaraz będzie działać!
O! Więc chyba się wstrzymam.
Nie mów tyle, Phoebe.
Musimy się sprężać. Ile laser będzie się ładować?
Jeśli wyliczyłem dobrze, trzy cytryny i limonkę.
Jeśli ta bomba wybuchnie, to wszyscy supsi na górze będą jechać jak słoniowe giczoły.
Ale słonie nie mają giczołów, tylko nogi.
Przestań się czepiać! Przepraszam, Max, ale nie będę dłużej czekać, aż coś zrobisz.
Przecież nie masz wyjścia. Żadne twoje moce tu nie pomogą.
Moje moce nie pomogą, ale moce chaosa tak.
No i co z tego? I nie wzięłaś ich. Prze... Oż ty wcale ty je wzięłaś!
Max, lepiej cofnij się teraz.
Phoebe, co ty chcesz zrobić?
Przepraszam, widać eleganckie hot dogi, które zjadłem, trochę warczą.
Jak mogłaś wziąć moce chaosa z kuli?
Max, ja musiałam.
Mówiłem, to niebezpieczne!
Tak, dla ciebie. Panuję nad nimi. Poza tym ten twój sokowniczek na nic się nie przydał. Zaskakująco duża siła.
O, mogłem naprawić własny wyskok. Nie prosiłem o pomoc.
Słuchaj, możemy pomyśleć o pozytywach. Nasza przyszłość w załodze bezpieczna i pachnie tu cytry cudownie.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Dobry trening, brachu.
Max, jak mogłeś ukraść trójzębny program? To ja powinnam jutro odsłaniać maszynę do koktajli.
Ale jesteś wiceprzewodniczącą. To po łacinie nieprzewodnicząca.
Nie, nieprawda, a ja wiem dobrze, bo jestem wiceprzewodniczącą kółka łaciny.
Słuchaj, dyrektor przyparł mnie do muru, a ja nic nie miałem. Dałem mu twoje pomysły. A skoro pracujesz dla mnie, twoje pomysły są moje.
To masz jeszcze jeden. Śmierdziel.
Ten śmierdziel ma power.
Wow! Śmierdziel ostro śmierdzi.
Naprawdę mu pozwolisz, żeby tak robił?
Słyszałaś, wiceprzewodnicząca nie ma żadnej mocy, nie mogę nic zrobić.
Ale możesz zostać przewodniczącą, gdyby nieszczęście spotkało Maxa.
Proszę, Noro, nie jestem w nastroju na diabelskie. A o czym ty myślisz?
Zaczekaj, piękna. Muszę kosztować jedzenie Maxa, zanim on je zje. Wiesz, może być zatrute. Albo pyszne.
O nie, Lizus, lepiej tego...
Mmm, mmm, pizza dobra, Max! O, ale mi jest niedobrze.
O, jestem głodny, wow! Wow!
Max!
O!
Łazienka!
Hej, Max. Przyniosłam ci kartkę. Straszna szkoda, że cię to spotkało.
Trudno, to nie twoja wina.
<laughs>
Najbardziej żałuję, że jak tu leżę, to nie mogę rządzić. No i kolano zgina mi się w drugą stronę.
Co to oznacza?
Że będę bardzo śmiesznie biegał. O, o, ty będziesz przewodniczącą. Będziesz musiała zrobić odsłonięcie masz...
Ta maszyna to był pomysł mojego brata i to moja wina, że nie może wypić pierwszego koktajlu.
Co ona robi?
Chyba jej głupio, że się połamałeś. Miła dziewczyna. Ma chłopaka?
O nie, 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 co ona robi? Skoro jej głupio, to mi tak samo.
Więc, Max, ten koktajl jest dla ciebie.
I teraz mi głupio. Popchnij. Phoebe, nie!
Max? Okej, ja nie wiem, co to ma wszystko znaczyć, ale... Cieszę się, że jesteś. Muszę ci coś powiedzieć.
Nie musisz, ja już wiem.
Nie chciałam, żebyś cierpiał.
Trochę mi się należało. Ukradłem pomysły.
Ale je ulepszyłeś. Jesteś naprawdę świetnym przewodniczącym. Ty powinieneś zrobić pierwszy koktajl.
Jesteś dobrym przewodniczącym. Nie, ty jesteś dobrą przewodniczącą. Nie, to ty jesteś dobry. Mam ochotę na koktajl! Ale dźwięk niezbyt zdrowy.